Cześć, rozumiesz, najwyższej klasy jajko w koszulce przyrządzone przeze mnie. I tak, i to ja trzeci raz zrobiłem to. Tutaj tak to pięknie wygląda. Chyba jest przegrzane. No, tutaj tak to wygląda, rozumiesz, wspaniale. Wspaniałe jajko. Tutaj w środku musi być żółtko płynne, ale nie wiem, czy będzie. No tutaj chyba nie wiem, czy jest to żółtko takie płynne, bo pewnie nie jest, ale trzeci raz w życiu dopiero zrobiłem. Tak tutaj to się prezentuje. Boję się. Nie. O, płynie, płynie. O dobra, no nawet całkiem nieźle, nawet całkiem nieźle chyba. Przynajmniej no to trochę tam płynie, a więc no najgorzej nie jest. Trochę płynie, trochę. Czekaj, przegrzane? Nie, przegrzane chyba też nie jest. No nie, nie tak bardzo. No to, no fajnie, no trochę płynie, no trochę mi się udało, no a więc fajnie, tak no. Fajnie, fajnie, no.